Co z tej skrzynki będzie można trafić legendarne skiny? No co to jest za skin? Co to jest za postać w grze? W tym momencie na ekranie wyświetla się osoba, która zgarnia prezent z ostatniego odcinka. Wielkie gratulacje, szefie, i pamiętaj, że zostawić w opisie swojego kanału coś do kontaktu, żebym mógł wysłać ci ten prezent w wiadomości prywatnej. A dzisiaj, moi drodzy, jedna osoba spod tego filmu zgarnia przedpremierowo zupełnie nowego i niesamowitego skina Angel Max. Obstawiam, że to przebranie będzie dosyć drogie, ponieważ jest naprawdę fest fajne. No a ja dostałem aż 7 takich do rozdania, dlatego dzisiaj macie pierwszą szansę, żeby właśnie zgarnąć tego przepięknego skina totalnie za darmo. A, no i oczywiście, jeżeli ktoś nie ma Max, czyli mitycznego zadymiarza, no to otrzyma i tego skina, i Max, czyli nową zadymiarę, totalnie za friko na swoje konto. Ode mnie, od Supercella. Także jeżeli to ty chcesz to zgarnąć, to zostaw szybko łapkę w górę pod tym filmem, subskrybuj kanał, wciskaj guziczek subskrybuj tam na dole, jak już jest wciśnięty, to już jest super. Wielkie pozdro każdego, kto ostatnio zostawił suba. Miej wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars. No i napisz w komentarzu, co z nadchodzącej aktualizacji podoba ci się najbardziej. Nowe skrzynki? Nowe star dropy? Czy może któryś z nowych dwóch zadymiarzy? Albo może jakiś skin, czy jeszcze coś innego? Piszcie w komentarzach. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was bardzo serdecznie w kolejnym kozackim odcinku na moim kanale. Tak fajnie się to zawsze mówi, tak tęskniłem. A wy tęskniliście coś trochę? Bo to już w sumie prawie 2 miesiące, nie? Kto tęsknił, może zostawić jakąś łapkę w górę pod tym filmem, będzie mi naprawdę bardzo miło. I co by tu dużo mówić, widzowie, ale po prostu, tak jak też widzieliście na ostatnim filmie, jaki tu wrzuciłem, dopadły mnie choróbska i musiałem sobie wszystko odchorować i już jestem w pełni zdrowy. Troszeczkę mi katarek został, ale no wiecie, już jest git, już jestem w stanie nagrywać. A tu jeszcze jakieś demony zaatakowały Brawl Stars. Także trzeba sprawdzić, o co z tym chodzi, trzeba sprawdzić, co pojawi się nowego w Brawlu właśnie z nadchodzącą aktualizacją. No i tego wszystkiego dowiecie się z tego filmiku. A jak ktoś z was jest jeszcze bardziej ciekawy, co tam u mnie ogólnie w moim życiu, to dzisiaj na moim Instagramie Damian4ty będzie też Q&A, więc tam podpowiadam na pytanka. Jak ktoś jeszcze chce coś wiedzieć, także zapraszam. Ej, ogólnie trochę mi smutno, bo przegapiłem cały sezon SpongeBoba, ale z tej całej mojej nieobecności będzie jeden duży film i myślę, że będziecie z niego zadowoleni. Także czekajcie, bo już zaraz będzie na kanale. Panda mi coś mówił o jakichś nowych skrzynkach, że będą, więc mam nadzieję, że dowiemy się tego właśnie z tego Brawl Talka. I słuchajcie, nie wiem, czy to się uda, ale mam dla was taki mały challenge. Spróbujmy tutaj wbić 10 tysięcy łapek pod tym filmem. Tak z okazji aktualizacji, tak z okazji tego, że w końcu udało mi się nagrać film. <laughs> Także wy klikacie łapeczkę, a ja już klikam i oglądamy. Jak coś, widzowie, no to tutaj teraz będę reagował na to wszystko na żywo. Niczego wcześniej nie sprawdzałem, żeby, wiecie, zachować tą reakcję dla was tutaj na odcinek. Braugatka Juju ze sklepu Voodoo? Shade, uczuciowa kupka ubrań, starcie aniołów i demonów w nowym wydarzeniu, kreskówkowe przebrania i zmiany w pucharach? No mózg mi już wyparował, nie? Dużo tego. Tu na pewno jest nowy zadymiarz. Juju, chyba tak się powinno to czytać. No dobra, zobaczymy, co będzie potrafić. Ale ten drugi był jakiś taki dziwniejszy, nie? Co to ma być za uczuciowa kupka ubrań, co to? Te skiny jakieś przepotężne, czy ja tam widziałem porę na przygodę? Kolaboracja jakaś. Dobra, wiesz co byłoby super? Drużynowe granie w starciu! No pewnie. O, ale fajny skinek. Nie słuchaj tego szaleńca, jest dosłownie diabłem. Żeby wygrać, trzeba grać. Nie bez powodu nazywa się to starcie solo, Dani. Nie potrafisz nawet latać, te skrzydła to na pokaz. Skończę z tobą, Piku jeden. Moment, możemy się pogodzić? <laughs> Co to w ogóle za słowo było? I tutaj Edgar teraz... Nie, to był Edgar czy to był Mortis? Przegrałeś, przepraszam. O co tu chodzi? Proszę mi to wyjaśnić.
Kolejne wydarzenie w Brawl Stars to anioły kontra demony. Starożytne zło spada na Park Star. Czekają na was m.in. anielskie i demoniczne zdolności, nowe tryby gry i nowe epickie przebrania. Bitwa o Brawl Stars właśnie się zaczyna. Jesteś aniołem czy demonem? Otwórz Brawl Stars, aby się dowiedzieć. Codziennie będzie cię witać specjalny Drop Star z rzutem? Jak z monetą? Dokładnie tak? W zależności od wyniku rzutu, będziesz tego dnia grać aniołem lub demonem? Otworzy się Drop Star i otrzymasz nagrodę unikatową dla twojej frakcji? Czasem możesz samodzielnie wybrać frakcję, więc doświadczysz zarówno bycia aniołem, jak i demonem. Drop Star w codziennych nagrodach będzie inny dla aniołów i inny dla demonów. Odblokuj starożytne zdolności z foliału... Co? Foliału zagłady? Co to jest foliał? Gruba książka dużego formatu. A, nie znam takiego określenia, fajnie, coś nowego się dowiedziałem z Brawl Talka. Miło, miło. Ej, ale ogólnie to mi, nie wiem, daje vibe jakiegoś chińskiego Brawl Stars z tą książką, z tym magicznym spajkiem, z tym wszystkim. Chwila, ale łeb mi wybuchł strasznie, widzowie, wiecie co? Przejrzyjmy sobie to jeszcze, tak na spokojnie. Mamy tutaj na pewno dużo skinów, ale co tu jakiś rzut monetą stardropowy, który będzie losował, czy jesteśmy demonami, czy jesteśmy aniołami? To mi rozwala łeb. Jakieś nowe stardropy, nowe jakieś karty z mocami. Ej, fajne! No mi się podoba. W sensie, no ja lubię takie rzeczy. To wygląda ciekawie. W sensie, trochę teraz już nawet mniej żałuję tego SpongeBoba, że go przegapiłem, bo tam też były te wszystkie zdolności, którymi nie zdążyłem sobie pograć, a tutaj też będą teraz jakieś nowe. Fajnie to wygląda i mi się podoba ten tutaj cały schemacik, który sobie wymyślili. W sensie jest to na pewno bardzo klimatyczne i pasuje też teraz do tego całego Halloween i tak dalej, więc spoko. Aby wzmocnić swoich zadymiarzy, zdolności te znajdziesz w dropach star, aniołów lub demonów. Okej. Okej. Możesz potem wybrać jedną z nich, aby pobłogosławić lub przeklinać zadymiarzy. Są jak gwiezdne moce, ale dostępne dla wszystkich zadymiarzy, okej? I 100%, i na 100% fajniejsze. I folią zagłady czułem się pominięty! Czas na omówienie zdolności. Serafin, okej. Przywołaj anielskiego sojusznika, gdy członek drużyny polegnie, sojusznik uleczy ciebie i twoją drużynę. Jest też silniejszy. Fajnie taki ziomek se przychodzi i sobie lata tutaj, leczy nas, spoko. Jeśli pokonany był aniołem, okej. Odrodzenie, raz na grę. Jeśli atak miałby cię pokonać, na jedną sekundę będziesz niepokonany. Odepchnij pobliskich wrogów i szybko się ulotnij. No dobra, przyjemnie. Wysysacz! Pokonanie wroga wysysa jego siłę i leczy twoich sojuszników, jeśli są demonami. Przywołanie chaosu! Po pokonaniu wroga przywołujesz impa. Impy biegają po mapie i atakują wrogów. Ta zdolność ma... Czekaj, <laughs> dobra, nie, bo tu się jakiś imp pojawił. Słuchajcie, dużo będzie teraz jakichś takich minionów w Brawlu. Jaki słodki w ogóle impik sobie tutaj biega i El Primo bije. <laughs> Ta zdolność ma czas odnowienia. Nowych unikatowych zdolności będzie w sumie 12. Możesz się zobaczyć w filmikach twórców treści. To ja, do mnie mowa. Możesz używać jednej zdolności naraz, więc dogadaj się z członkami drużyny, aby wymyślić najlepszą kombinację. Dobra widzowie, no to można uznać, że to jest taki jakby dodatkowy star power, którego można teraz będzie używać. Na takiej mniej więcej tutaj zasadzie to będzie działać. Nie wiem, czy to było powiedziane, ale wydaje mi się, że to będzie ograniczone czasowo, tak jak ostatnio, wiecie, ten event ze SpongeBobem, wcześniej jajka Godzilli i tak dalej, nie? Te wszystkie mutacje. Pewnie zaraz się dowiemy. W Parku Star dzieją się dziwne rzeczy, wszędzie otwierają się portale. Ej, to może chyba być zapowiedź jakiejś fajnej kolaboracji? Nie, nie takie złe?
Nowy tryb gry, portale przywołują duchy podczas wojen duchów. Marzyło ci się kontrolowanie armii słodkich, śmiertelnych, groźnych duchów? <laughs> Teraz to jest to możliwe. W tej wariancji na temat klasycznego oblężenia anioły i demony będą przywoływać duchy, aby walczyły dla nich. Czy my dostaliśmy właśnie League of Legends, Brawl Stars? Czy już tak totalnie? Teraz mamy miniony, które atakują turety. <laughs> Gracze muszą zbierać amulety do przyzywania duchów na bitwę. Będzie to możliwe 3 razy na grę. Im więcej amuletów, tym więcej duchów. Przywołasz tyle duchów, ile zbierzesz amuletów. Możesz przywoływać określoną liczbę duchów. Będą one rosły w siłę z każdą kolejną bitwą. Ciekawie. Zwyciężysz, gdy pokonasz wrogą wieżyczkę lub zadasz najwięcej obrażeń. Czyli takiego tureta trzeba zniszczyć, nie? Starcie z tercetem to nie jest nowym trybem, ale daje tyle radochy, że wróciło. No i fajnie, bo ja też w to nie zdążyłem pograć, jedną gierkę w to zagrałem. W sezonie SpongeBob było najczęściej ogrywanym trybem, czyli ludzie naprawdę to trio Showdown lubili. Możesz też używać nowych zdolności, okej. Za każdym razem, gdy zobaczysz tę ikonę. Używanie nowych zdolności w tym trybie jest możliwe. Konkursy będą się odbywać co 3 dni przez cały sezon? Co? Jakie konkursy? Że what? Czy co? Tu będzie można zgarniać jakieś takie nowe punkciki? O co chodzi z tymi punkcikami? Czy to już jest w grze? Ja po prostu nie wiem, bo miesiąc ponad nie grałem w Brawla? Dobra, zaraz się dowiemy. Co 3 dni będą się pojawiać i będą przez cały sezon. Gracze mogą rywalizować w pewnych trybach, aby zdobyć szczyt tabeli wyników i pokazać światu, kto jest lepszy, anioły czy demony. Najlepszych graczy nagrodzimy dodatkowymi sezonowymi dropami star. Liczba biletów przypadających na konkurs jest ograniczona jak w Mega Świni, więc lepiej daj z siebie wszystko. Nadchodzą też nowe przebrania nie z tego świata. Moim zdaniem to najładniejsze jak dotąd przebrania. Anioł Larry i Lori to przebranie tego karnetu. Ponadto dwie wersje chromatyczne z karnetu plus, promienni Larry i Lori oraz mroczny Larry i Lori. Okej. W tym sezonie będą dwa przebrania hiper, oba w wariancie chromatycznym? What? A, czyli to do tego karnetu, tak? Czyli Larry i Lori będą mieli hiperdoładowanie? Oczywiście, widzowie, będzie wielki ranking skinów, ale podoba mi się, że jeden jest takim mrocznym aniołem tutaj ten Larry i Lori, a drugi jest, wiecie, taki po prostu aniołek, nie? Wiecie co, ta czarno-biała wersja też mi się podoba. W tym sezonie są dwa przebrania hiper, oba w wariancie chromatycznym. Można je zdobyć tylko w dropach star tego sezonu, okej. Demon Mortis, Diabelski Mortis i Świetlisty Mortis. Mroczny anioł Edgar, niosący światło Edgar i najbardziej emo z nich wszystkich, niosący ciemność Edgar. On na pewno słucha Screma, no nie wiem co to, przepraszam. No, kiedy ktoś mówi, że Edgar nie może być bardziej emo i tutaj właśnie mamy pokazane, że jednak może. Nightbringer Edgar. Ale w sumie fajny, mi się podoba. Wygląda jak z, nie wiem, z anime jakiegoś, nie? W ogóle te skiny tutaj bardzo przypominają już te skiny z chińskiego Brawla. Ale widzowie, jak tak patrzę na tego Mortisa, no to hiper <laughs> przebranie jest mocne. Jaki on się potężny tu robi, napakowany taki, nie? Jest 6 nowych przebrań, więc możesz pokazać, którą stronę wspierasz. Okej, tu są demony i anioły. Jeśli wolisz demony jak ja, do wyboru są Demon Otis, Demon Willow i Demon Ems. A jeśli jak ja wolisz anioły, mamy Anielicę Max, Anielicę Lily oraz tutaj Angel Jean. W ogóle ten Jean jakiś śmieszny, nie? Fajnie tutaj wyszedł i on był oczywiście wcześniej pokazany w tym Supercell Make, nie? Ale tutaj już widzimy, jak fajnie wyszedł w grze. Jeśli chodzi o te skiny, to chyba mi się troszeczkę bardziej demony podobają, nie?
Lubię takie tutaj demoniczne skiny. Ej, w ogóle Dark Angel Colt dostał jasnego skina. Ta Lily też fajna, myślę, że Werce się spodoba. Patrzcie to, Trixie Colette powraca tylko w innej wersji kolorystycznej. Dalej OG ładniejsza, więc ja jestem zadowolony, może być. Otisik też fajny. A to jest w ogóle M-Star, to jest Emz. To jest Willow! Ty, ja nie poznałem, w sensie czytałem to przed chwilą, ale teraz to ja myślałem, że to jest jakiś inny brawler, a nie Willow. Czy to nowy, najpotężniejszy skin do Willow? Oj tak. Jeśli masz wrażenie, że te przebrania ci ominęły, masz rację! Colt i Colette nadchodzą w nowych barwach. Błękitny anioł Colt i impka Colette. Sezon Anioły kontra Demony trwa od 7 listopada do 5 grudnia. Okej, czy to będzie przedostatni sezon w tym roku? Nowa zadymiara Juju! Istnieje czarna magia, ale nie tutaj. Tutaj mamy tylko dobrą. Juju jest właścicielką sklepu osobliwości i zna się na voodoo. Należy do mitycznej artylerii, tworzy różne zwierzątka, każdy z nich ma inną magię żywiołu. Juju ma 3 rodzaje ataków, każdy z innym efektem. Okej. Trawa zwiększa zasięg, ziemia zwiększa obrażenia, woda spowalnia wrogów, 3 różne ataki czynią z niej wszechstronną zadymiarę, która radzi sobie w różnych sytuacjach, ma przyjaciela zaświatów Gris Grisa, okej. Jej superatak przyzywa go, a Gris Gris rzuca we wszystkich wrogów igłami. Złośliwe? Może, ale to lalka voodoo. A i Juju może chodzić po wodzie, w końcu ma władzę nad żywiołami, no tak. Juju pojawi się 30 października, idealny moment na zdobycie tytułu Piornej Królowej. Oj tak, na Halloween dostaniemy nowego zadymiarza. Zmieniamy reset pucharu, ma być fajniejszy i prostszy dla graczy. Dobrze, a nie irytujący i niejasny, bardzo fajnie. <laughs> Co to było? Tajemniczy reset pucharów. Reset pucharów będzie się zbiegał z resetem sezonowym. Wszyscy zadymiarze mają teraz limit 1000 pucharków, a namiarowe puchary będą pucharami sezonowymi zwiększającymi klasę. Okej, no dobrze. Co to znaczy? Świetne pytanie, Drew. Przedstawiamy skrzynkę pucharów. Co za oryginalna nazwa. Dokładnie tak. Puchary sezonowe będą ulepszać skrzynkę pucharów. Na koniec sezonu nie będziesz już tracić pucharków i zdobywać błyskotek. Teraz odejdą tylko puchary sezonowe i ulepszą twoją skrzynkę pucharów. To dobra zmiana, bo każda skrzynka pucharów zawiera gwarantowane przebranie i inne dobra. Najważniejsze, im wyższy poziom skrzynki pucharów i im więcej pucharów sezonowych, tym lepsze i większe nagrody. Twoja najwyższa klasa w sezonie będzie widoczna w tabeli wyników. Twój najlepszy sezon nie odejdzie w niepamięć? Aha, never forget. Tutaj niesamowity wynik zrobili chłopaki. Okej, ale czekajcie, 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 bo tutaj zobaczyłem coś fajnego. Otóż jak możecie zauważyć, no tutaj już mamy właśnie, tutaj możemy, słuchajcie, zauważyć, co wypada już z tych boksów. I tak, tutaj mamy jakiegoś takiego pierwszego zielonego, małego boksika. Szkoda, że w sumie, nie no dobra, megaboksów nie mogli przywrócić, bo one teraz wracają eventowo co jakiś czas, nie? I te wszystkie inne rzeczy, ale mogli, nie wiem, jakiś reworking dać po prostu tutaj. Ale okej, no mamy tutaj właśnie takiego najlepszego jakiegoś blink boxa, nie? Coś w ten deseń. I to się będzie też ulepszać trochę tak jak kredyty, w sensie powinno takie powiadomienie się pojawiać, bo tutaj u góry jest tak pokazane. I z tego co widzę, to tutaj możemy trafić naprawdę fajne rzeczy, nie? Tutaj epickie przebrania. A chwila, tu można nawet mityczne przebrania dropnąć, bo tam za Marcio widać.
Okej, czyli to naprawdę mega mocne rzeczy można trafiać. I 20 przedmiotów z jednej skrzynki. No chciałbym to zobaczyć, nie? Bardzo chciałbym wbić tego najlepszego boksa, chociaż ten taki czerwony też byłby spoko. Jak myślicie, widzowie, którego boksa uda wam się zgarnąć? Piszcie w komentarzach. A myślę, że mam szansę może na tego trzeciego tutaj w środku. <laughs> Tego różowego. Ogólnie ciekawa animacja odblokowania tego boksa. I tutaj ten Red Pitcher Funk sobie wleciał. No dobra. Ej, wow, tu można będzie z tego dostać legendarne przebrania. I też hiperskórki. Ej, dobra, no ten box. Tak, no ten box będzie teraz najbardziej pożądaną rzeczą w Brawl Stars, nie? Na pewno. Ej, tu było ponad 20 przedmiotów. Dobra, czyli może być naprawdę grubo, nie? Jeśli jesteś w top 1000, otrzymasz odznakę. Dzięki temu granie zadymiarzy z większą liczbą pucharków powinno być fajniejsze i mniej wyczerpujące, ponieważ balansujemy utratę pucharków. To powinno też skrócić czas łączenia graczy. Wszystko fajnie, ale kiedy wprowadzimy zmiany w Drew? Co? <laughs> Już i tak dużo rzeczy się zmienia podczas tej aktualizacji. Pierwszy sezon pucharowy rozpocznie się z nowym sezonem. Nowy zadymiarz Shade! Czy zdarza ci się wystraszyć kupki ubrań wyglądającej jak osoba? Shade jest tutaj, by napędzić ci stracha. Żarcik taki. W głębi serca jest uroczą kupką ubrań, uzupełnia trio stacji widmo, jest kumplem Gasa. Shade jest epickim zabójcą i samoświadomą kupką ubrań. Nie pytaj, jak to się stało, ja tu tylko pracuję. Shade przelatuje przez mapę nad wodą i najlepsze, dzięki superatakowi przechodzi przez ściany. What? Znajdzie cię wszędzie. No dobra. Jego podstawowy atak to stożek, który najwięcej obrażeń zadaje w środku. Oraz, to jest też fajna część, jego atak przechodzi przez ściany. No dobra, Shade objawi się w Brawl Stars 29 listopada. Nowe hiperdoładowania! Halo, halo, hiperdoładowanie. O, Marco jak zawsze. Wieżyczka 8-bitowca ma teraz laser, który strzela do pobliskich wrogów. Superatak Otisa ogłusza i ucisza. Okej. Superatak Ruffsa zadaje więcej obrażeń, jego moc pełni ładuje hiperdoładowania. No dobrze. Daryl rozrzuca kulę podczas ruchu za pomocą swojego superataku. Dział Penny strzela teraz nie jedną, a dwiema kulkami armatnimi. Stu może używać superataku przez cały czas trwania hiperdoładowania. Mutacja wróciła. Fajna zmiana, która sprawi, że przebrania hiper są jeszcze lepsze. Okej. Podczas hiper możesz zachować przebranie hiperdoładowania do momentu pokonania. Okej. Możesz cieszyć się przebraniem dłużej. Super. Luxia, Luxia. Oj, zapauzowałem chyba w idealnym momencie, bo tu teraz bardzo fajny napis się u góry pojawia. Star Tune Studios. A fajne skilli wtedy wyszły, na przykład Tune Spike. Dobra, już go widzę. No muszę odpauzować. A chciałem coś powiedzieć. Słuchajcie, widzowie, napiszcie, który zadymiarz z tych dwóch nowych będzie według was lepszy, czy Jojo, czy Shade. Moim zdaniem oboje są spoko, oboje chyba będą mocni i ciekawi. Myślę, że powinni być w mecie z takimi zdolnościami, jak poruszali się po wodzie i tak dalej, nie? Ten Shade to jeszcze przez ściany przechodzi i atakuje. Dobra, no to będzie grube. To będzie w ogóle też epicki zadymiarz, więc fajnie. Design też ma spoko. A jeżeli chodzi o Juju, chyba tak powinno się to imię czytać, to ogólnie design ma spoko, ale jednak skille ma fajniejsze, nie? To też zależy na jakim gruncie stoi. Spoko jest, nie? Taka władczyni żywiołów. Ale ocenkę będziecie mieli właśnie w filmie w tym tygodniu, jak już będę testował tego brawlera.
Tak samo jak Shade'a. Pamiętajcie, widzowie, że jeżeli podoba się ta aktualizacja i chcecie tutaj codzienne sneak peeki właśnie z niej na moim kanale, to zostawcie koniecznie łapeczkę, spróbujemy dobić do 10 tysięcy pod tym filmem. Jak się uda, to będę naprawdę mega szczęśliwy. Wracamy do Star Toon Studios w grudniowym sezonie. To mi się podoba. Nadchodzą nowe przebrania inspirowane kreskówkami. Dziwaczna Maisie jest przebraniem karnetu sezonu, a chromatyczne wersje, okej, no są dostępne w karnecie plus oczywiście. <laughs> Co to South Park robi? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A mi się wydaje, że też nawiązuje do jakichś tutaj anime. Już chyba wcześniej były nawiązania w ogóle. Nie wiem, to nie do JoJo nawiązuje? To zresztą to aż tak nie jestem into, sorry. Ale te skiny do Maisie ładne. Chyba takie jedne z lepszych do Maisie, więc fajnie będzie mieć ten karnecik. Ale co tu się odwaliło? Co to jest? No co to jest za skin? Co to jest za postać w grze? Dlaczego Lu się zamienił w Cartmana? Co ja mogę powiedzieć? No must have skin. W ogóle zobaczcie, jak on tu wygląda. Nie, dobra, wielki ranking skinów będzie mocny, nie? Ale co oni tu dodali? To musi być jakaś współpraca fajna niedługo, mam nadzieję. Dalej, słuchajcie, mamy też bardzo mocnego skina. O, już przeskoczył, ale czekajcie, cofniemy go najpierw. O, papierowy Cordelius, mniej Ash. What? Już widzimy tutaj te jego animacje fajne z grzybkami, nie? I takie haha. I tu bardzo podobne do Tune Spike'a, więc to też chyba jest jakiś referenc do atomówek. Ale spoko, mi się podoba. I w ogóle chyba to przejście między światami do tego innego wymiaru też ma jakiś tutaj fajny efekt, nie? Czekajcie, przyjrzyjmy się. Ta, no. Dobra. Ja nie wiem, o co tu chodzi, ale oni przebijają wszystko tymi skinami. Co tu robi Bimo? No co tu robi po prostu skin spory na przygodę? Taki fajny skin do Asha. Stracił skina do SpongeBoba, to przynajmniej dostał Bimo. Urocza Roza, ej, to też jest spory na przygodę, no zobaczcie. Dobra, ale nie, ten Bimo i tak lepszy. Ale tutaj też widzę, że pora na przygodę, no to nie wiem, mam nadzieję, że tu będzie jakaś kolaboracja w przyszłości, nie? Urocza Roza. Mam teraz ochotę na coś słodkiego. Więcej do wygrania! Mamy nowe przebrania, gotowy? No oczywiście, że tak. Rdzawy Otis, Lola Lotniczka, Rufs Soul Chef, kinowy... <laughs> Nie nadążam, przepraszam. Wszystko przez to, że pani stewardesa mnie tutaj rozproszyła. <laughs> Rafs Soul Chefs, kinowy Shade, pechowa Juju, złoty i srebrny Kenji Mo. Rozdajemy przebranie Anielska Max. Aby sprawdzić, jak je zdobyć, wejdź w hashtag AngelMaxGiveaway w mediach społecznościowych. Także widzowie, o, tego skina dzisiaj możecie ode mnie zgarnąć. I będę miał 7 takich skinów, więc prawdopodobnie codziennie tutaj u mnie będziecie mogli zgarnąć jednego takiego skinka, także obserwujcie kanał. Pamiętajcie, żeby mieć suba i też dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o nowych filmach. I z tego, co mi się wydaje, to będzie na tyle, nie? Darmowa ikona profilowa, okej, dobra. I jeszcze będzie można Hypercharge'a dostać za darmo, jak ktoś będzie oglądał event Mistrzostw Świata Brawl Stars. A jak chcecie zgarnąć tą ikonkę profilową totalnie za darmo, to link do niej macie w opisie, wystarczy, że klikniecie pierwszy link i wtedy was przeniesie do Brawla i sobie odbierzecie tą nagrodę. Także ode mnie to dzisiaj na tyle, dziękuję wam bardzo, że tu jesteście. Pomimo, że mnie trochę nie było, ja też się cieszę, że tu jestem. Także co, widzimy się już niedługo. Siema!